Witam Was na kanale Nowa Gra, a dzisiaj grą dnia jest Angry Birds Classic. Zapraszam! Na tym kanale przedstawiam Wam codziennie jedną grę wartą uwagi. Spośród milionów gier na telefon przedstawię Wam jedną, moim zdaniem najlepszą. Zapraszam do oglądania. Jesteśmy w naszej grze Angry Birds. Spróbujmy rozwalić pierwszą świnkę. Musimy ją, że tak powiem, delikatnie zwalić stąd, bo ptaki bardzo... O właśnie, coś koło tego. Musimy wycelować tymi ptakami, by przewrócić tą świnkę. Udało nam się to za pierwszym razem. Tutaj chcą, żebyśmy ocenili, to nie. Klikamy dalej. O, co my tu mamy dalej? Musimy te świniaki przewrócić. Może udało mi się za pierwszym razem. O, nie podejrzewałam, no to... No i teraz... Tort się nie rozwalił. A za tort miałabym dodatkowe punkty. Ale chamstwo. Okej. Tutaj spróbujemy sobie rozwalić. No, nawet dobrze, fajnie to dało. I teraz uwaga, mamy kolejne ptaki. Jest to żółty ptak, który jeżeli naciśniemy w jakimś momencie, on przyspiesza. Uwaga teraz. Widzieliście, on przyspieszył. Był nawet też inny głos. Nie wiem, czy zobaczyliście. To jest taka biała chmurka, to właśnie tam przyspieszyliśmy. Okej, prawie się kolejnemu umarło, ale no nie. No nie, za nisko. Mamy ostatniego, mam nadzieję, że... A nie, nie ostatniego, przedostatniego. No znowu to samo. Teraz mamy ostatniego, mam nadzieję, że mi się uda. No nie! Okej, dobra, restartuję grę. W sensie poziom. Okej, teraz jeszcze raz. No, ten jest raczej słabym. Teraz może nam się bardziej uda to rozwalić. No, na razie jest tak jak ostatnio, czyli szału nie ma.
Okej, o, to było piękne. To ładnie nam się udało. Zostały nam jeszcze 3. Bardzo fajnie. Tutaj nie, to coś tam chyba za reklamę, nieważne. Tutaj wystrzelimy. Oj. I właśnie mamy kolejny rodzaj świn, czy ptaków. To są czarne, które wybuchają po zetknięciu się z jakąś rzeczą. O, jak było idealnie pokazane. No, dosyć ładnie. Dosyć ładnie, no tak powiem. No. Tu też w miarę. A ten będzie najtrudniej osiągalny, bo się tak strasznie zakopał. Ech. Aj. Się zakopał bardzo w tych. Może teraz? Nie, chyba nie, nie. Chociaż... O, jest ładnie. Jest ładnie. O, idealnie, już po nim. Właśnie te czarne wybuchają tak po zetknięciu się z czymś. Widzieliście, jak one działają? Te czerwone są najsłabsze. Okej, tu mamy ten żółty. Już mieliśmy żółty. Oj. Ale słabo. Nic prawie nie zrobił. Okej, ale zobaczymy jak zielone. Naciskamy. Ale fajne. Mega. Tylko musimy troszeczkę niżej. Okej. No i znowu tort się nie rozwalił, miałabym dodatkowe punkty. Ale tam. Tort nie najważniejszy, tylko najważniejsze, żeby świnki się potoczyły na ziemię. Okej. O, ładnie. Ładnie było pierwsze. Teraz mamy bombowe. Próbujemy tak trochę wyżej. Przeleci? Nie, no tak. No, nic to nie dało prawie. No dobra. Okej, zmniejszymy obraz, będzie nam łatwiej. I klikniemy. Okej, no znowu. Nic nam to prawie nie dało. Ale zmarnowałam. Do tyłu zrobiłam. No co jest? Co z tym levelem nie tak? Ej, przeszłam, przeszłam! Tego się nie spodziewałam.
O jacie. O, tu mamy takie duże. One po prostu mocno rozwalają, bo są duże, no tak. O, i TNT jeszcze. Na TNT się ten spadł, więc TNT też się rozwaliło. No nie mają żadnych supermocy, jak mi się wydaje, tylko po prostu są duże, ciężkie i masywne. I dlatego tak ładnie przewracają wszystko. I będzie? O, super. Jeszcze 3 nam zostało. Super. Okej, lecimy dalej. A co my tu mamy jakieś nowe? O, one się powiększają, jak widać, po zetknięciu się z czymś. To jest ich zaleta. Niby są takie niepozorne, a jak się powiększą, to takich szkód narobią. O, jak teraz. <laughs> O, jeszcze to zleci. Zleci, zleci? Zleciało. Ale dobra, jeszcze nie. Jeszcze nie jest do końca zrobione. Pomniejszę sobie. Takie niepozorne ptaszki, a tyle robią. Okej, i ostatni. Jest! Udało się. Już myślałam, że mi się nie uda. Zostały mi dwa ptaszki, więc spoko. O, tylko jedna gwiazdka? No szkoda, ale... O, co my tu mamy? To klikamy. Że pokazuje nam idealnie, jak leci. O, TNT też poleciało ładnie. Tutaj polecimy na te balony, czy nie? Nie, tu się o wysepkę chyba zahaczy. Dobra. Teraz dam tak troszeczkę wysoko, by poleciało ładnie na to. I o nic nie zahaczyło. Okej. Pokonany i jeszcze ostatni. Chyba najtrudniejszy, ale damy radę, spokojnie. Jakby to tu tak... O, może tak. Nie wiem, tu nie.
Coś nie wydaje mi się. No dobrze mi się wydawało. Ech. Może na to balonik? O, właśnie to było to. Trzeba było skoczyć na balonik. On się tak od niego odbije. Znaczy to chyba nie jest balonik. No dobra. 3 gwiazdkunie. Lecimy do ocenki. Angry Birds oceniam na łatwość. 2 łapki, frajdę na 3 łapki, daje bardzo dużo frajdy i wciąga aż na 3 łapki. Naprawdę polecam. A teraz słodziak dnia. Jaki ładny kotek! A co on robi? Jak on się wylizuje słodko! Patrzcie na tą jego łapkę białą. Zapraszam Was również na moją stronę internetową NowaGra.pl, gdzie znajdziecie wszystkie opisy gier, które już nagrałam oraz wiele ciekawych i potrzebnych informacji, na przykład jak je zainstalować. Polecam dać też łapkę w górę oraz subskrypcję wraz z dzwoneczkiem. Bardzo mnie to motywuje. Dziękuję. Bye!